Siema, witam Was wszystkich na kanale Podchmielone Ptaszniki. Dzisiaj będziemy przenosić Poe Regalis, czyli ptasznika królewskiego. Najpierw co trzeba zrobić, to przygotować jej domek. Dziurki już mamy zrobione, więc
Wsypać trochę torfu, wiadomo, mało, no bo to jest ptasznik nadrzewny, więc nie wymaga on jakoś za specjalnie dużo podłoża.
torf już nasypany, teraz trochę go ugniotę i super pomysłem na ugniatanie torfu jest po prostu wzięcie drugiego takiego samego pojemnika. Ja mam tutaj akurat 10, ale nieważne. I po prostu sobie to ugnieść, bo idealnie wszystko się zgniata. Oprócz tego, co z tyłu.
I się mieści.
Ale to się da fajnie wyrównać. Dobra. Co z tego, że ugniataliśmy, teraz wystarczy to rozwalić korkiem, bo mamy dla niej jeszcze korek. Teraz jeszcze trochę to podleję, żeby tu wilgotności trochę było.
No wiadomo, że nadrzewniaki muszą mieć dość sporo tej wilgotności, bo na poziomie 70-80. No więc tutaj się znajduje pacjent lub pacjentka do przełożenia.
Jeszcze ma mącznika, czy tam drewnojada w mordce po live'ie. Także spróbuję ją przełożyć bez jakichś tam komplikacji.
Komplikacji i stresu. Spróbujemy coś tu zrobić, nie?
Ona będzie myślała, że to żarcie.
No więc co, no spróbujemy, może uda się to zrobić w miarę bezinwazyjnie, bo bez stresu to bym nie powiedział niestety. Okej, lecisz maleńko. No spokojnie. Człowiek ma poe, niby ma takie ptaszniki, a dalej się stresuje, nie? Najgorsze jest to, że to jest właśnie ta poe, nie? Jak to nadrzewniaki mają, to się człowiek boi, że wyskoczy, nie? A jednak, kurczę, skacząca poe może być dość nieprzyjemna. Widzicie, jest chyba tu na tyle dobrze, że ona nie chce wyjść. Okej.
Trochę nie w tą stronę.
Tylko że ona się już stawia.
Oj, oj, oj.
Cholera jasna. Mam przypał.
No to właśnie poe nam się postawiła.
No i to jest właśnie to, nie?
No i tu musiała być męska ręka, prawda? Zrobiona do tego tu ptaszniczka. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę przekładanie jej to była masakra.
No.
Niby człowiek myśli, że to tam nie jest nic takiego, ale kurde, jak już się pałka zaczyna odpalać, to jest hardcore. No więc teraz pora na przekładanie Poecilotheria formosa. Dostała już nowy domek w końcu, po trochę dłuższym czasie.
Jest udekorowany.
No, także co? Zaczynaj.
Dobra, no to ja może po prostu włożę tak o.
Tylko ja muszę mieć szybę w gotowości. Czekajcie.
Zrobię tak o. Nie skacz na mnie tylko, proszę cię.
No dawaj, dawaj.
No idź, masz nowy domek. No ta jest spokojna w porównaniu do drugiej. Do regaliski. Tylko że trochę leniwa.
Mów tak dalej, zaraz wyskoczę.
Tutaj, w tą stronę, tylko się nie stawiaj, proszę cię. Ładnie współpracujemy, wyjdziesz do nowego domu i wszyscy się będą cieszyć.
No chyba że nas ugryziesz, to już nikt się nie będzie cieszyć, tylko ty.
Zobaczysz. Mhm. No idź tam, patrz. A ty jesteś ciężka do przenoszenia na patyku, Boże. No idź tam. No tam. Tam. No idź.
To jest chyba jedna z najbardziej spokojnych poe, z jakimi mamy do czynienia w ogóle, nie?
Mhm.
Jest masakra. Tylko że już się stawia i...
O, myślałam, że się odwróci.
No tylko nie panikuj, nie? W razie czego.
Mhm.
No ono już się stawia. Weź dmuchnij po prostu.
O.
No, także poe już jest w nowym domku.
Będzie jej o wiele lepiej tutaj.
Tak, ma o wiele więcej miejsca. No więc co? Miłego tygodnia i siema.